I wracamy, widzowie. Zobaczcie tutaj, jakie znalazłem skarby w tej naszej kopalni. Tutaj jest trochę węgla. Tutaj mamy złoto i miedź. Tam mamy też miedź chyba. Tutaj też. Tutaj mamy złoto i tam u góry też mamy złoto. Tutaj mamy żelazo. Tutaj mamy lazuryt. Jesteśmy na poziomie 36 dopiero. Pomału kończą mi się kilofy, także musiałem sobie zacząć kopać takie schody do góry, żeby móc się jakoś wydostać z tej naszej kopalni i <clears throat> móc pozbierać trochę więcej patyków. To jeszcze nie jest takie do końca, jakbym chciał, natomiast właśnie to jest też coś, co wam chciałem pokazać tutaj. Słyszę tutaj handlarza lam. Jeśli by nam się udało go sprawić, żeby nie odszedł. A właśnie, tu jest piasek. Tak, tak. Dobra, mam tutaj gdzieś łopatę, także spróbuję jej użyć. Co? Kto to jest? To nie handlarz lam. To są złosadnicy. Ale heca. Superherolka była pewna. Jeszcze ktoś do mnie strzela. Superherolka była pewna, że to handlarz lam, a to byli złosadnicy, ale heca.
Którędy ja tutaj wyszedłem? Widzowie, ale peszek. Chyba nie zdążę do łóżka. Dobrze, że było blisko to łóżko. Ojejku. No muszę tutaj rybkę chyba zjeść. Dobra. Spróbujmy tutaj. Mamy nowy dzień, także spróbujmy tutaj wyjść i zobaczyć, co tam się podziało, czy są jakieś moby. A jeśli podoba się Wam nasz kanał, to nie zapomnijcie o subskrypcjach i łapeczkach do góry. Dzięki. Tam jeszcze są złosadnicy, ale heca. A ja ogólnie tutaj coś od nich mogę dostać, od tych tutaj, których tutaj skasowałem ostatnio, przed chwilą. Nic chyba z niego nie wypadło. Jakiś piasek. Mogę to wyrzucić. Mają sztandar, to jest ciekawa rzecz.
Jeszcze jakiś tu gdzieś jest? Dobra, odrzućmy i spróbujmy tutaj. Dobra. Nic z nich więcej nie wypadło. Tam jest jeszcze na górze, czy to jest... Nie, to jest krzaczek. Spróbujmy tutaj wyjść na górę. Spróbuję.
Tam jeszcze są chyba. Tak, mam zły omen, ale nie mam żadnej wioski. Tutaj nie chcę, bo tutaj jakieś tam mogą być moby. A, to były chyba kaktusy. Tak. Tak. A tam co tam jest? Tu jest ten portal chyba. Dobra, muszę już pomału wracać, bo... <clears throat> Nie, no to jest też koleś. Złosadnik. Nie, to jest portal, dobra. Okej, czyli odnalazłem portal tutaj. Bardzo dobra wiadomość. Oj. <clears throat> Pytanie, czy zdążę, nie mam łóżka.
Dobra. Chyba nie zdążę. Co tutaj jest? Dobra, zdążyłem, uf. Tam jest baza Chaos. Troszkę się wystraszyłem, nie ukrywam. Dobra, ale najważniejsze, że się dobrze skończyło ta przygoda, ale dobrze wiedzieć, że tam jest, niedaleko jest ten portal. Kilofy mam porobione, więc mogę tutaj sobie dalej.